Witam was, kochani, bardzo serdecznie już w trzecim odcinku, kochani, ani od zera do najlepszej bazy, kochani, witam was, kochani, w trzecim odcinku. Jak mówiłem, kochani, to jest taka seria, którą będziecie mieli na odcinku, łapeczka, dzwoneczek na kanale, będziecie mieli widoczne. No, więc tak, no chyba skończyliśmy tak, skończyliśmy tutaj. Tak to tak, skończyliśmy sobie tu. Tak jak ja nie mówiłem, dzisiaj sobie dogramy do końca odcinki. Dzisiaj. Jeden dzień się go nie muszę poświęcić, bo oni w sobotę mnie nie ma, tak? W sobotę, no nie wiem, no. No to w tym tygodniu, no nie wiem, no zobaczymy, no na pewno macie w październiku będziecie odcinki w ramach tego, zamiast tych tygodniowych, wrześniowych, tak? Po prostu ten wrzesień, kochani, po prostu mi się stał, no taki, no za dużo wszystkiego, tak? Za dużo wszystkiego, za dużo tego. Wszystko napchane, tak jak mówiąc, tak? Czego napchane wszystkiego wam powiem, kochani, tylko tyle mogę wam powiedzieć. Nie wiem, może zrobimy coś poza tutaj odcinkiem, zobaczymy, nie mam pojęcia, ale pewnie nie. Bo nie chodzi o to w tej serii, żeby tak robić. Jak na razie spoko. Tak to git. No. I trzeci odcinek. Nie wiem, nie co zostało jeszcze, będzie czwartek, piątek, w sobotę i w niedzielę będziemy. Dzisiaj się to w tym tygodniu będą odcinki w październiku, kochani, więc no. Możecie się cieszyć, ja bym się koń cieszył, no taki pierwszego człowiek będzie mieć. Od 1 października, kochani, zaczniemy, to wszystko się zacznie i wiecie, no i co, no i będzie. No i kochani, będą relacje, tak, co robię, co będzie w październiku, że nie będą zawsze relacje, co robię dzisiaj, co robię jutro i wiecie, trochę domki będzie, trochę tak, trochę tak. Dzisiaj, kochani, będziemy sobie, no wiecie, tam taki luźno po prostu, będziemy chodzić, łazić, zbierać surowce i podszykowywać, wiadomo, surowcowy też. Jeśli chodzi o kwestie kopalnicze, no to tak z grubsza będziemy, no bo tak z grubsza. Też tak cudować, wiecie, z tym wszystkim, tak jakby, no bez sensu, tak. No bo to nie ma naprawdę bytu, ani sensu.
No i tak w następnym, kochani, nie wiem, może w jakimś tam czasie recenzja jakiejś innej gry może będzie. Wiecie, no. Nie wiem, tak dużo, kochani, tego jest, tak więc jakby. No i tak jak, kochani, mówiłem. I jakby jedna osoba, to jakby jedno pytanie, jeśli wam przeszkadza to, że mówię ciągle kochani, coś takiego, to nie mam dysleksji, wcale nie wiedziałem tego od kogoś tego, więc jak coś, to wam mówię. Nie, to nie jest, tylko to jest po prostu moje przyzwyczajenie, że tak mówię do was. Jeśli wam to przeszkadza, mogę mówić inaczej. Napiszcie, powiedzcie, nie wiem, napiszcie do mnie, nie wiem, no przeszkadza, to ja to zrozumiem. Naprawdę jestem otwarty na to, wiecie. Wolę wam powiedzieć, kochani, niż nie, bo ja to naprawdę nie ukrywam tego, że nie. <clears throat> A i mogę powtórzyć się kilka razy, więc wolę powiedzieć, tak? Więc no. Trzeba robić coś w życiu, no co mogę powiedzieć? No co mogę powiedzieć? Trzeba coś robić w życiu. Trzeba, trzeba. No ja na razie dobrze. Tak to spoko. I lecimy dalej, lecimy dalej. Nie, nie śpimy, nie pimy. Nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy. Lecimy. Więc tak. Więc no dzisiaj możemy jeszcze porobić trochę tutaj, trochę tutaj. Możemy domek sobie zrobić. Wiecie, to pierwsze takie już bardziej, takie bardziej powszechne. No. Spoko. Tak, i w kolejnych odcinkach też po prostu zrobię jedną ciągłość, kochani, i potem będzie super, tak, więc jakby no tak. A następnym coś tam poszykuję na następny tydzień i będzie dobrze, bo ja chcę, kochani, mieć to już po prostu z głowy, żebyście mieli, ja żebym miał spokój, kochani, żebym miał czystą głowę, że macie te odcinki wstawione, a nie tam, kurde, że one będą się, wiecie, przekładać, tak? Bo też miałem, no nie będzie mi po prostu 2 tygodnie, a wolę mieć, żebyście mieli. Ja będę wiedział, że macie te odcinki i będzie super.
Dla mojej, kochani, no niestety, no kobiety niestety nie będzie to fajne uczucie, że wyjeżdżam, no niestety nie może. Ze względów zawodowych, niestety, musi przepracować dłużej, no chyba już może ktoś się może domyślić, jak nie, to spoko. Musi mieć po prostu przepracowany cały rok. No trudno. Damy radę. Jak nie, to trudno. Damy radę. Jak to mówiąc, damy radę. Ja sobie dam radę. My jesteśmy twarda, dobra para, więc damy sobie radę. Ja sobie też, wiecie, ogarnę sobie, wiecie. No i tak jak oni mówiłem, no po prostu może będą częściej przygody z Wiktorkiem, bo w listopadzie, bo na pewno w październiku na pewno nie, w listopadzie na pewno tak. A dlaczego? Przepraszam, słuchaj, na chwileczkę was tak przeproszę, tak zapauzuję, bo ja sobie chcę tam jeszcze, bo mi chodzi, o nie chodzi mi o ten, przepraszam mocniej. Ogólnie tak, jak tam wiecie, z tym wszystkim, jak to tam wygląda dzisiaj u mnie. Więc spoczko. Więc tak. No i tak. I jutro, w kolejnym odcinku, kochani, w trzecim, czwartym odcinku. Czwartym, tak, czwartym. Będziemy dalej robić. I ja tej recenzji nie wiem, no nie będziemy chyba tak robić do tego domku, tak? Więc przelecimy tak do 10. Polecimy od razu z tymi odcinkami, żebyście mieli. Uznajmy to, kochani, że to są jakby takie à la party, dobra? Odcinkowe. Ja tak to uznaję, jeśli tak uznajecie też, to super. Więc spoko. Oczywiście chyba nie.
Czy wszyscy...
Więc tak.
Ja wiem! Warstwa oświaty.
Dziś w naszej szkole byliśmy świadkami potwornego aktu terrorystycznego. To oburzające, że w tak uroczystym dniu, jak ogłoszenie nowego regulaminu szkolnego, nasza Nowa pani dyrektor musiała być świadkiem Panie Ziutku, niech pan do jasnej anielki coś z tym zrobi.
Ale moja szanowna, to jest japoński sprzęt, to wszystko w krzaczkach pisze.
No, więc coś takiego. Tak, kochani, jest niestety. No tak to spoko. Powiem tak, naprawdę za dobre rzeczy. A tu widzicie, to trzeba tamto, a to trzeba tu. No niestety, tak coś w tym jest, tak. No. Więc tak, kochani, no chyba w tym następnym będziemy ogarniać trochę farmę, trochę tak z grubsza tą bazę, wiecie, jak to tak z grubsza, jeśli tak można powiedzieć. A w następnym tygodniu, kochani, będzie jakby recenzja innej gry. Więc jakby spoko. Więc jakby to jeszcze, wiecie, miało być Wyspa Paproci, kochani, ale no. No jeśli nie, nie wiem, no myślę, nie wiem, no będzie, kochani, ankieta, czy chcecie, czy nie, no bo nie będę robić tak bez sensu, kochani, bo nie wiem, niektóre serie wam się nie podobają, tak jak zauważyłem. No nie, ja to rozumiem. Ale dobra, nieważne, w następnym odcinku będziemy ogarniać dalej. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. No i cześć. Łapeczka, dzwoneczek na kanale.